Małgorzata Walczak, witam w kolejnym serwisie informacyjnym w News dwadzieścia cztery. Dzisiaj w Sejmie rozpoczęło się dwudniowe posiedzenie O B W E, Zgromadzenia Parlamentarnego O B W E. Jego uczestnicy mogli wysłuchać przemówienia prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego. Natomiast wczoraj prezydent połączył się podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa O N Z. Ze mną jest Daria Korsak, nasza korespondentka, reporterka, obywatelka Ukrainy. Witaj, Daria.
Dzień dobry.
Daria, o czym wczoraj mówił prezydent?
Właśnie wczoraj było takie pilne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z przez ataki rosyjskie, znów terrorystyczne na całą Ukrainę. E, cytat. Podczas gdy Ukraina oferuje dziesięciopunktowy plan pokojowy, Federacja Rosyjska odpowiada rakietami. Właśnie mówił o tych dziesięciu punktów, które zaproponował jeszcze piętnastego listopada. Właśnie robiłam jeszcze piętnastego listopada materiał o tych punktach, to teraz Państwo e, pokażemy ten materiał, gdzie wymieniono dziesięć punktów e, przez Ukrainę. E, no to tak się nazywa, plan pokojowy, dziesięć punktów. To proszę Państwa. Wołodymyr Zełenski, biorąc udział w szczycie G dwadzieścia, przedstawił propozycję rozwiązań, w których Ukraina oferuje państwom świata wspólne współtworzenie pokoju, a więc propozycję Ukrainy. Bezpieczeństwo jądrowe, bezpieczeństwo żywności, bezpieczeństwo energetyczne, zwolnienie wszystkich więźniów i osób deportowanych, wdrożenie Karty Narodów Zjednoczonych i przywrócenie integralności terytorialnej Ukrainy i ładu światowego, wycofanie wojsk rosyjskich i zaprzestanie działań wojennych, przywrócenie sprawiedliwości, zapobieganie ekobójstwu, zapobieganie eskalacji, ustalenie końca wojny.
Ось чому.
Na wczorajszym e, przemówieniu także prezydent Ukrainy wezwał organizację do potępiania rosyjskich ataków rakietowych na infrastrukturę energetyczną i zaprosił przedstawicieli O N Z do przyjrzenia się temu, co Rosja zrobiła z ukraińską infrastrukturą.
Takie apele też pojawiły się dzisiaj podczas przemowy prezydenta Zełenskiego, podczas zgromadzenia parlamentarnego O B W E. Prezydent, tutaj padły takie bardzo mocne słowa ze strony Zełenskiego, który powiedział, że Rosja jest państwem terrorystycznym i że on nie rozumie, dlaczego wciąż jest członkiem O B W E. To była taka właściwie odezwa, że ta sytuacja już nie powinna mieć miejsca.
E, tak, to, to prawda, chociaż e, Rosja nadal ma prawo weto i niestety teraz wszystkie decyzje, wszystkie możliwe tam, co coś się dzieje, to niestety Rosja ma po prostu to prawo weto i nic się nie dzieje przez to, a tylko atakuje Ukrainę.
I też to, co wydarzyło się wczoraj, jest bardzo znaczące, czyli ataki na Kijów, które miały miejsce. To był taki zmasowany atak. Kijów bez prądu. siedemdziesiąt procent miasta nadal nie ma dostępu do światła.
Nadal. E, tak, niestety ja e, słyszałam taką Okropną historię, co się działo wczoraj w Kijowie, że był atak na Kijów i jeden mężczyzna był w momencie alarmu przeciwlotniczego w, na swoim balkonie i urwało mu głowę po prostu przez to, że rakieta była niedaleko od jego domu i spadła i urwało głowę.
To już są takie bardzo brutalne obrazy tego, co dzieje się w Ukrainie, tego, co dzieje się podczas ataków rakietowych.
Tak, i także wczoraj w, Kijowskie, w Kijowskim Instytucie Serca zgasło światło podczas operacji dziecka. Dziecko miało operację na serce i dyrektor tej placówki medycznej um, poinformował o tym i nagrał filmik, jak oni szukali, włączali jakieś generatory, żeby skończyć operację. Właśnie teraz Państwo na ekranie zobaczycie, jak wyglądało to wczoraj, że zgasło światło, siedemdziesiąt procent miasta bez e, prądu, bez ciepła, bez wody, bez światła. I niestety e, te odłączenia takie masowe światła to nie tylko tak, że po prostu ludzie w swoich mieszkaniach nie mają światła i nie mogą tam, nie wiem, korzystać z internetu albo coś. To jest bardzo, bardzo brutalne i poważne, bo szpitale też czasami nie mają nowych generatorów, nie mają też prądu albo coś tam nie, dzia- nie, nie, nie zadziało tak, jak powinno było.
A tu trwa operacja na otwartym sercu dziecka i nagle szukanie wszelkich możliwych możliwości, jak to sprawić, żeby lekarze w ogóle widzieli, co, co robią, żeby...
Ale powiem, że na szczęście skończyło się to dobrze, dziecko żyje, operacja jest skończona. Na szczęście lekarze byli utalentowani i wiedzieli, co, co oni robią. Na szczęście to skończyło się dobrze wczoraj.
Ale cały czas Kijów bez prądu, zresztą nie tylko Kijów, tych miejsc, gdzie prądu nie ma, jest naprawdę bardzo dużo. I to nie tylko szpitale, nie tylko szkoły, nie tylko budynki, w których mieszkają ludzie, to po prostu brak dostępu do prądu dla ogółu.
Tak, również wczoraj przez ataki rakietowe na, na całą Ukrainę, nie tylko na Kijów, nie tylko na jakieś duże miasta, to był i zachód, i wschód Ukrainy, i południe, i centrum Ukrainy. Na przykład wczoraj e, wszystkie elektrociepłownie w Odesie zostały pozbawione energii z powodu ataków rakietowych i zakład energetyczny poinformował, że dostawa ciepła, ciepła zostanie przywrócona dopiero po przywróceniu dostaw energii elektrycznej. Wczoraj też mówiłam, że bez prądu został nie tylko, została nie tylko Ukraina, ale także Mołdawia. O tym informował wicepremier tego kraju, że pół, pół kraju po prostu jest bez prądu, bez światła, bez ciepła również. Całe Naddniestrze było bez też prądu i to jest już nie tylko, jakby powiedzmy, konflikt rosyjsko-ukraiński, ale międzynarodowy, bo Mołdawia, sąsiedni kraj, bez prądu, przez to, że Rosja atakuje Ukrainę.
Brak prądu no to nie tylko brak możliwości y, przeprowadzenia operacji czy w ogóle funkcjonowania.
To również problemy dla tych, którzy są w Polsce, a próbują skontaktować się z własnymi rodzinami, które zostały na Ukrainie.
Tak. Niestety ja jestem przykładem tego, bo już od wczoraj, drugi dzień, nie mogę się skontaktować ze swoją rodziną. Niestety ostatni raz, jak rozmawiałam ze swoją rodziną, to mój tata powiedział, że telewizja nie działa, internet jeszcze tam coś tam trochę działa, ale jak się domyślam, że już nie działa, to sieci komórkowej również nie ma. Nie ma wody, ciepła, światła i tak wygląda teraz tam sytuacja, ale powiem jak mieszkanka Odessy, że widzę, śledzę tam, co tam się dzieje. I tak powiem, że mieszkańcy Odessy wczorajszy blackout, e, który był w mieście cały dzień i nie, i nie tylko wczoraj, mają to trochę w nosie, bo e, jak jest potrzeba umyć włosy, to idą, kupują e, wody i myją w domu na przykład włosy, a później idą do sklepu spożywczego, gdzie, który działa dzięki tym, że jest podłączony do generatorów albo akumulatorów i suszą normalnie włosy tam. Toż Państwo na ekranie zobaczycie teraz, jak to wygląda. <laughs> Proszę.
<laughs> My mówimy, że to jest potrzeba matką wynalazków. No, każdy radzi sobie tak, jak potrafi.
Tak. A tutaj, proszę Państwa, żeby ugotować sobie jedzenie parówki, to dlatego potrzebujemy tylko whisky i nawet prąd, nawet nic, nic nam nie, nie jest potrzebne. Jak bardzo chcemy zjeść parówki, to parówki, whisky, zapalniczka i gotowe jedzenie, kolacja, proszę bardzo. Tak radzą sobie mieszkańcy Odessy e, z tego, z tego co widzimy.
To jest też, wiesz, Daria, w pewien sposób niesamowite, że w tym całym dramacie, który dotyka tych wszystkich ludzi, oni wrzucają te rzeczy do internetu, pokazują, że mimo wszystko radzą sobie, mimo wszystko dają radę.
No, no a co robić? Żyć trzeba dalej. E, wojna nadal trwa, ale my obowiązkowo wygramy wojnę i zwycięstwo jest z Ukrainą.
Daria, bardzo dziękujemy Ci za rozmowę w tym serwisie informacyjnym. To już wszystko. Zapraszam Państwa w imieniu Ani Lerczak na kolejne informacje w News dwadzieścia cztery. Do zobaczenia.